Dzisiaj jadę do znajomej grupy przestępczej. Będę próbował czegoś nowego. Temat dalej ten sam, offroad. Tylko ciutkę w innej odsłonie.
Grupa Enduro A T V trzydzieści trzy zaprasza na film.
No i jestem na miejscu.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. And when I hold you in my arms, my love won't do you no harm.
Linhai Landforce sześćset pięćdziesiąt wersja Pro. Jest to pojazd użytkowy, ciągnik rolniczy. Zobaczymy, co to potrafi, jak to się sprawuje, czy to w ogóle jest warte tych pieniędzy i ogólnie, czy jest to dobry sprzęt. Mam, mam zamiar go wytestować, trochę się podzielić informacjami na temat tego pojazdu, bo w internecie praktycznie nic nie ma. Nie widać, jak to jeździ, gdzie jeździ, jak jest użytkowane, jakieś tylko same opisy od dealerów. Oczywiście tego już nie będę robił, bo tego jest masa. Sprawdzimy użytkowność tego pojazdu.
Na dzień dzisiejszy pojazd jest na dotarciu. Jeszcze nie jest zarejestrowany, także nie mogę się nim gdzieś dalej ruszyć. Na tą chwilę tylko tak informacyjnie, co będzie dalej z tym naszym kanałem, bo ostatnio strasznie zamarzł, ekipa zamarzła, wykruszyły się pojazdy, wykruszyli się ludzie. Będę chciał trochę odświeżyć YouTube'owy kanał Enduro T V trzydzieści trzy. Może ten Linhai trochę przyciągnie oglądalności. Także w następnych odcinkach będzie dużo o nim. I jeszcze wrzucę coś z Raptora, bo dostał nowe serducho. Z sześćset pięćdziesiąt poszło do Lucka. Teraz będzie, znaczy jest już zamontowany M T zero siedem.